Ale co wiesz?
Matera, jakie piękne mury. Zapowiada się ciekawie.
Albo i nie. Szaro, buro i ponuro.
Nie, niebo też ładne. Wolniej, zwolnij.
No i spacerujemy już po... Gdzie my jesteśmy? A, Matera. Po Materze. Parking w maju to nie ma co narzekać. Od godziny pierwszej do godziny 16 3 euro to jest bardzo tanio, moim zdaniem. Ale tutaj jeżdżą jeszcze lepiej. I nadal śmigamy po uliczkach Matery. Czy to jest tak jakby wykute w skale. No to widać akurat tutaj.
To jest tak.
No to
O, zobacz, chodź.
takie.
No pięknie. Ładne miasto, to się gada, to tam iść tu.
Jak ja mówię, no ładne, no. Szaro, buro i ponuro. <laughs> Nie no. No jest ładnie, no. No już teraz mogę powiedzieć, że faktycznie myliłem się trochę. To schodzimy na dół?
Chodź tam. Możemy tu? Nie, chyba.
Nie wiem, no.
Nie, nie da się. Idziemy tam na ten, to gdzieś naokoło trzeba iść.
No przecież to ludzie mieszkają, no to...
No dobra, ale chyba jakąś inną drogą. Gdzie mamy przejście?
No patrz tędyk.
Widzisz? No to idź. A jeszcze do tego głównego też na dojdziemy, nie?
Mhm.
To jest blisko dla mnie.
No, <laughs> wiem.
A to byśmy zdjęcie zrobił, co? Idziesz?
Mogę?
Ale w tą.
Poczekaj, no dobrze, ale przerwę tylko chwilkę. I wchodzimy nadal w te boczne jakieś uliczki bez planu, bez jakiegoś tego, ale... No tak chyba jest najciekawiej.
A i którędy schodzimy? Tu? Jakaś restauracja chyba. A tam też restauracja.
Idziemy dalej, zobaczymy, może...
Restauracja.
No, a może nie.
No tak, wejście widzisz tam gdzieś tam.
A, do sprzedania, ale co? Domek. Który? Tu, nie, tu.
Nie wiem.
<laughs> No.
Musimy w tą restaurację, nie musimy się wracać.
Ale oliwka ładna. Jesteś pewna? Zaraz zobaczymy. Poczekaj chwilkę.
Beatko, możemy.
Co możemy?
A to jest wykute w ścianie. Jaka rynna, o kurde, patrz. Z takich części. Można? Idziemy zobaczyć do kościółka. Nie wiem, no czy będzie mógł on wejść. Nie, no tu, to jest to. Tu widać, że jest w ścianie. Czyli tutaj jest kościół.
I
Mhm. Kościół jak nie kościół.
To małe. W ogóle nie widać.
No, <laughs> ma.
Czy nie, czy małe, ale nie widać, że to jest.
No nie, no bo patrz no.
To jest to. I to już jest do ludzi.
Free entry.
Zobaczmy, żeby było ładno. O, jak fajnie się co?
A nie, no to jest ładne.
To fajne. Ale ładno. Ale to jest kościół?
To jest piękne.
Kapliczka chyba.
Mhm. Nie, kościół.
Nie, to jest kapliczka.
Kościół przecież.
Fajnie, tylko ładna, co?
Ciekawe, jak to było wykute. Oferta. Wrzućmy ofertę.
Oferta.
No, ofertę.
Oferta? Nie, oferta. Oferta? A jaka oferta jest nasza? <laughs> Jaką dajemy ofertę? Oferta. Taka skromna oferta.
No, ale jest. Ale przyjemnie jest. Faktycznie, czyli jak mają po 35-40 stopni i wykute mają w tym, to bez klimy mogą żyć sobie spokojnie.
Fajnie, możemy tu zostać. Gorąco to do kościoła.
Ale kościół to faktycznie był.
A tu jest.
Czyli jeszcze głębiej. Czy to jakąś kopalnię sobie wymyślili, czy co?
Wideo kamerowany obiekt. Jakiś obiekt kamerowany.
1607.
Ale ładnie, co? Z tym palem.
Entra. Entra, czyli co? Ale co to jest do ten? Aha, czyli podejrzewam, że jakiś hotelik.
Andrzej, jak usiądę na tych schodach, zrobisz mi zdjęcie, żeby było to widać, to palma i to oliwka.
Tą palmę i tą, ale bez ciebie.
Nie, chodź tu, to ci ustawiam.
No jak zwykle. Zdjęcie. Przerywamy i zdjęcie robimy. Dalej śmigamy. O, czyli ta torba dla Figa nie była potrzebna.
Ale nie wiesz.
No raczej nie. Bo wąskie uliczki, wszędzie ma cień.
Tak, ładnie.
No, ale sobie jakieś tam kwiaty poustawiali, czy coś tam. Beatko, tu ci zrobię zdjęcie. Faktycznie jest fajne. Pokaż.
Gdzie?
Weź Figa, idź na dół.
Gdzie?
Tutaj na dół. Tu jest ładnie. Wiem, że to jest czyjeś, ale z nas żyją, więc muszą to przetrwać. No pewnie tylko z turystów. Z turystów i z turystów żyją. No ale mają swój czas. Ciekawe jak długo.
Ale samochód.
Figo szuka cienia.
A nie ma cienia.
<laughs> Tu ma problem.
Daj, to mogę go trochę potrzymać już po.
<laughs>
Tak, idę tu zobaczyć cień.
Nie no.
Wodę. Wodę, wodę. You want water?
Aha. Nawet prosi.
Pim, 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 tak?
Aha.
No,
Mhm.
Dobra.
No. Nie z ręki, to z butelki.
Od razu z butelki, nie? Patrz.
Dobra.
Tylko napojone. Dobra.
Tutaj zdjęcie?
Jakie ładno.
Tak? Dawaj. No mówię, no takie uliczki, no wszędzie są podobne, ale każda ma jakiś swój ten, san.
Ja na tej ławce. Poczekaj, muszę zobaczyć sobie.
A, pizzeria chyba, a nie, rezydencja, co nie.
Tylko musisz tak trzymać, bo jak tak trzymasz, to jest pusto.
No tak, a jak inaczej będę trzymał, to będzie inaczej. Wow. So everything by the hands. Only no electrico.
Ah, no.
A. <laughs>
Koniec figa? Koniec figa? Daj mi tę torbę.
Przecież mamy, ale to...
Daj mi tę torbę, bo Figo mi się wydaje, że pójdzie do torby.
Mhm. Wchodzimy do groty. Bilecik 5 euro.
Ciszej.
La mia casa non era soltanto tanto per amici.
I pieski też mogą.
Salendo su per le scale sulla vostra sinistra, potete notare la bocca della cisterna, che serviva per la raccolta dell'acqua piovana.
Tu są te w skale. Zobaczcie co.
I bisogni fisiologici erano assolti utilizzando il cantaro, che potete osservare sulla vostra destra, cioè un vaso in terracotta che veniva svuotato attraverso serbatoi esterni che
A widzisz tutaj. O pieruna. Z osiołkami, świniami. Straszne, nie?
Czemu straszne?
confluivano
W Polsce też tak kiedyś było.
No tak, no ale to też było straszne.
Tutte le creature a stalla non erano alloggiati gli animali, i muli, i bambini e i tutti custoditi in casa perché erano un bene prezioso per la sopravvivenza della
<laughs> Też to było straszne. Ma to sens we Włoszech w tych grotach mieszkać.
No, nie, no nie mów, że
famiglia, perché oltre a lavorare nei campi, con la loro presenza riscaldavano l'ambiente.
później jak będziemy wychodzić. No wiem.
Czyli to nie była
Ricordo che nelle giornate più fredde mi piaceva dormire nella stalla dove il mio amato mulo, che avevo chiamato Ueluccio, mi faceva compagnia e con il suo fiato mi riscaldava. Questo è il racconto della mia vita vissuta in questa casa. Spero che sia entrato nei vostri cuori e che, qualunque sia la vostra meta, rimanga in voi indelebile il ricordo di queste mura della nostra magica
Ale jest, no.
Ale ty, tu mieszkali, a tu mieli same zwierzęta, zobacz.
Matera. Un arrivederci a presto.
No. A tu mieli wodę.
Do osiołka.
Chyba.
I jeden Wystarczył, widzisz?
Welcome to my home, where I was born and raised with my family.
A nie 5.
It's a house carved into the local rock, in tufa.
No może tutaj gdzieś.
A ile pieniędzy?
It is made up of two rooms connected to each other.
To może rynna z pieniędzmi.
The main room, where you're standing right now, is where all the daily activities used to take place.
Może to nie woda, tylko pieniądze.
Tam pewnie dalej coś jeszcze jest, nie?
On your left-hand side, you can see the kitchen, where all the members of my family would gather around the table at lunchtime.
O, czekaj, po angielsku.
To mnie trochę przeraża, ale wiesz?
As you can see, my parents' bed was very tall and far from the floor, both for keeping away the humidity and for saving space to store goods and to let the hens and
Tak mnie to brzydzi, powiem ci.
Te ścianeczki takie polskie.
chickens run around. The mattress was filled with corn leaves.
No nocnik też, taki nocnik pamiętam ja
I can still hear the rustle of the wind.
Nie?
osobiście. Zobacz, widzisz?
I used to sleep in the bed with my parents, while my siblings would either sleep in the crib that you can see at the bottom of the bed or in the highest drawer of the dresser, so that my mom could breastfeed them during the night.
Ten nocnik taki zwykły, taki tutaj, ja taki pamiętam.
My house had no running water or drainage system. Walking up on stairs on your left-hand side, you'll see the mouth of a stone cistern collecting rainwater.
Wiesz, oni to ścianę, tutaj znaleźli, nie?
Our restroom was a simple terracotta vase
A tu tarka tak pralka, zobacz, zobacz.
Mhm.
visible on your right called
Do prania tarka.
Ale takie moja babcia robiła właśnie.
cantaro that would be emptied every day in the ravine,
Widziałam? Ale fajnie chłodno widać.
Mhm.
ending up in the gravina.
Nisko, ale tutaj jest.
Mhm. A jeszcze taką w Besku mamy, więc kiedyś przydałoby się.
Right in front of you is the stable, where all the animals, such as the mule, the hens, and the pigs, used to live.
No, nawet pralkę mamy, zobacz.
No.
We kept them indoors for their priceless
To też gdzieś tam w Besku
A,
value in
jeszcze mamy
no to
our
chyba.
pieprzu.
lives.
Mhm.
They both help in the fields and warm up
To takie nie stare.
Dobra.
the house.
Koniec.
Czyli myślę, że największy.
In fact,
Jaki?
Tutaj pięknie.
Tak? Nie wiem, no każdy ma inne uczucia, ale moim zdaniem Alberobello to jest
Nie, tam było mniejsze, no ale
no mniejsze, ale ładniejsze chyba, no.
inne domki, nie? Możemy? Możemy się zatrzymać?
Nie.
Jeszcze wyżej. Tutaj zrób.
No jest kawałek, może ktoś nam zrobi zdjęcie. Dobra. Kończymy na razie.
Nie mówię, że nie ma wody we Włoszech, to za darmo daję.
No.
Wow, tutaj też.
Mm.
No widziałem.
Tutaj byliśmy? Bo tu lepiej zdjęcia chyba idą, może?
Nie wiem właśnie, czy nie tu? Ale możemy zejść, no.
Kawałeczek, ale nie to
Uważaj, żeby się nie ten, na koniec. Nie, tutaj nie byliśmy. To jest czyjś dach.
No.
A, czekaj, może ktoś nam zrobi zdjęcie. Kurde, latają dronami, ja zapomniałem. Mogłem wziąć. Takie tarasiki, co niektórzy mają. Nie, no ładnie. A Figo wody? I?
Do wody przyszedł,
I co? No, ale napił się? Dałaś mu?
No. Trzymasz tę wodę, ja wezmę.
Ha?
Trzymasz tę wodę w łóżku.
To włóż.
Zostawili w domu, ale miała być ta burza, nie?
Ha?
Mieliśmy go zostawili w domu, ale była ta burza.
Ale nie, no daje rady. Ty wiesz, no ty...
Chowa się.
Daje rady, no. Figo. Figo, jak ty dajesz radę? Też jest ciekawy.
Zamknięte czy sznury? Widzisz?
Też jest ładny.
Ciemno.
Gdzie jest przód?
Tu.
Ołtarz? Tutaj. Nie, no ładny.
Tu, po boku.
Nie, no śliczny.
To nie dało się.
Po pierwsze cieplej, po drugie ale ładnie to jest zrobione, pięknie. A po drugie ludzi by było więcej.
Oferta. Mają ofertę znowu. Mhm. Figa lubi chyba kościoły.
To są płoty, nie? To lubię.
Nie no, ładne są te sklepienia. Mhm. Tak fajnie słońce pada z tego.
Może do torby pójdziesz. Jaka torba? Może będzie chciała.
A może ty chcesz do torby?
No ja też.
To jest świetne. Te zwieńczenia, czy jak to się nazywa? Dobra, ja go wezmę, tylko włóż go.
Popatrz sobie.
O. 16th century. Nie no, świetne. A ja uwielbiam kościoły, więc zwłaszcza te. No to nie jest sufit. No to jest sufit, tylko nie drewniane. Zazwyczaj są drewniane, nie? Dobra, idziemy. Kończymy. Idziemy.